Dzień dobry, ostatni dzień kampanii wyborczej, przedostatnie X D mości przed wyborami, zapraszam.
Wyjątkowo intensywne są ostatnie dni kampanii Rafała Trzaskowskiego. Dziś odwiedził cztery miejscowości, jutro będzie w sześciu. To już nie jest czas wywiadów i debat, ale spotkań twarzą w twarz z wyborcami.
I w końcu ktoś poszedł po rozum do głowy, bo przez ostatnie tygodnie cały czas oglądaliśmy, jaki to jest zły Karol Nawrocki i przez te tygodnie tak naprawdę nie słyszeliśmy nic o Rafale Trzaskowskim i tych, których mieli zniechęcić, zniechęcili, no ale nic nie było za tym, żeby głosować na Rafała Trzaskowskiego i dopiero w ostatnim tygodniu ktoś poszedł do, po rozum do głowy, że w sumie to są wybory z-, na prezydenta, to więc warto pokazać tego kandydata na prezydenta.
I tu warto przypomnieć słowa Rafała Trzaskowskiego sprzed miesięcy, kiedy w sondażach miał wyraźną przewagę. Mówił, w drugiej turze będzie na żyletki.
Boże, jaki to wizjoner. Musimy mieć taką osobę na prezydenta, bo zobaczcie, wszystkie sondaże mówiły, że on wygra te wybory w cuglach, a on wiedział. On wiedział jako jedyny, że te wybory będą na żyletki.
Katarzyna Kolenda-Zaleska.
Jeśli wynik ma obrazować powiedzenie, że jest na żyletki, to najlepiej widać to tutaj, w województwie łódzkim.
Trzeba przekonywać wszędzie, zwłaszcza właśnie w takich regionach jak łódzkie.
Tutaj wszystko się waży. Tutaj do końca nie będzie wiadomo, który z kandydatów osiągnął ten wynik powyżej pięćdziesięciu procent.
Tak, bo jakby ktoś nie wiedział, nasze województwo łódzkie to taki swing states jak w Stanach Zjednoczonych, że nie wiadomo, kto w tym województwie wygra, bo na przykład w pozostałych województwach sprawa jest raczej rozstrzygnięta.
W niemal wszystkich wyborach wyniki w Łódzkiem pokrywają się z ostatecznymi wynikami. Pierwszą turę wygrał Rafał Trzaskowski, ale tutaj w pierwszej turze wygrał Karol Nawrocki, ale z przewagą zaledwie dwudziestu trzech tysięcy głosów. To tyle co nic, więc na spotkanie w Zduńskiej Woli ściągają tłumy, żeby powalczyć o nowe głosy.
Jesteśmy za nim. To człowiek doświadczony, prawy, uczciwy.
Tak się zmobilizujemy, że pójdziemy za nim w ciemno.
To chyba dosyć niebezpieczny wzorzec, żeby za jakimś kandydatem iść w ciemno.
Trzaskowski nie był może do końca moim pierwszym wyborem, natomiast zdecydowanie jest bliższy moim ideałom, więc w drugiej turze będę głosowała na niego.
Uwielbiam tą narrację, ona się odnosi do każdych wyborów prezydenckich, nieważne, który byłby to kandydat, że istnieją mityczni wyborcy, którzy nie głosowali na danego kandydata w pierwszej turze, ale teraz na niego będą głosować. To tak jakby powiedzieć, że, y, ktoś, że moim wyborem w pierwszej turze był Sławomir Mentzen, ale w drugiej decyduje się głosować na Rafała Trzaskowskiego.
Polska cała!
Miała być piątka z Trzaskiem, jest mini wiec.
Pukajcie do drzwi swoich sąsiadów, dzwońcie do swoich przyjaciół, dzwońcie do swojej rodziny, do wszystkich niezdecydowanych.
I ludzie serio tak robią, chodzą od drzwi do drzwi, wysyłają do siebie es em esy, że pierwszego czerwca mam nadzieję, że zagłosujesz na tego kandydata, roześlij tą wiadomość do jeszcze trzech osób. Nie róbcie tego.
Przekonujcie ich tylko i wyłącznie pozytywnymi argumentami.
To najważniejsze przesłanie, które płynie od kandydata i jego sztabu. Iść na wybory, frekwencja jest kluczowa.
Mam dwóch synów, cztery wnuczki i nie wyobrażam sobie, żebym nie poszła na wybory.
Entuzjazm wobec kandydata jest tutaj zrozumiały, tak jak niechęć wobec konkurenta.
Bo jakbym się obudziła w poniedziałek w Polsce Nawrockiego, to sobie po prostu tego nie wyobrażam.
To ja tutaj pozwolę sobie zacytować tweeta Krzysztofa Stanowskiego. Ja wiem, że Polska to zbyt poważna sprawa, żeby się tym kierować przy urnie i odradzam taką małostkowość, ale przyznajcie sami. Jest was wewnątrz jakaś malutka struna, która pięknie by zagrała, gdybyście w poniedziałek rano czytali zesrańsko tych wszystkich lisów, oneciarzy, gazeciarzy, giertychów, sznepfów, innych nadgorliwców. Ciekawe, dla jakiej liczby Polaków stojących gdzieś pośrodku sporu ta emocja może być decydująca.
Wiadomo, kto musi wygrać. No. Chcemy sutenera, na, na, żeby w Polsce rządził.
Trzaskowski unika bezpośrednich odniesień do konkurenta. Mówi o współpracy, wspólnocie dialogu, o pozycji w Unii Europejskiej, o Polsce solidarnej i tolerancyjnej.
Ta decyzja, którą podejmiecie w niedzielę, jest jedną z najważniejszych decyzji, jakie podejmiecie w życiu.
Ponieważ są to najważniejsze wybory po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ba, mogę powiedzieć, że to będzie najważniejszy król po tysiąc dwudziestym piątym roku, gdzie obchodzimy w tym roku tysiąclecie, więc wybierzcie mądrze. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Ta dziewczyna głosuje po raz pierwszy w życiu. Jak mówi, na polityce się nie zna, ale chce głosować i musi się dowiedzieć.
I to jest największe kłamstwo, które wszyscy powtarzają. Ja osobiście wolałbym, żeby frekwencja była na poziomie dwudziestu do trzydziestu procent i żeby głosowały tylko te osoby, które tą polityką faktycznie się interesują. Są stałym elektoratem, czy to Prawa i Sprawiedliwości, Platformy, P S L-u, Konfederacji, Lewicy czy Razem. I im serio wierzę, że to jest oddany głos świadomie. Oglądają tą politykę od wielu lat, interesują się posiedzeniami Sejmu, wiedzą, jakie ustawy są głosowane w Sejmie, a mają taki sam głos, ich głos tyle samo waży, co tej dziewczyny, która prawdopodobnie miała urodziny po, pomiędzy pierwszą a drugą turą i jak tutaj sama mówi, nie interesuje się polityką, ale musi pomiędzy kimś wybrać. I jak często powtarzam, te osoby nam wybierają władzę, polityką interesują się tydzień przed wyborami, tydzień po wyborach i o tej polityce zapominają do kolejnych wyborów, a my z ich decyzjami musimy się mierzyć.
Chciałam też się dowiedzieć, No, chciałam zobaczyć te różnice pomiędzy Nawrockim a Trzaskowskim.
Niezdecydowani są ważną grupą, to oni mogą zdecydować o wyniku wyborów, więc na finiszu kampanii sztab wprowadza nową formułę spotkań. Na początek Kalisz.
O tym są tak naprawdę te wybory prezydenckie. O otwartości.
Po krótkim wystąpieniu kandydata scena należy do mieszkańców. Mogą pytać o wszystko, ale najpierw muszą się przedstawić.
Nazywam się Karol Nawrocki.
Dobrze pamiętałem.
Ale proszę wszystkich, żeby na moje nazwisko i imię nie głosowali.
Dzień dobry.
Tu kandydat musi się napracować, by dostać poparcie.
W pierwszej turze nie głosowałem na pana, ale, <laughs> ale, ale jestem na dobrej drodze.
Ależ przypadek, że akurat takie osoby się tam pojawiły, że akurat te, które nie głosowały w pierwszej turze, teraz będą głosować. Co ciekawe, nie było żadnego trolla, który tam yy, nie był przeciwko Trzaskowskiemu, tylko akurat tam przychodzili wszyscy za Trzaskowskim i zaraz jeszcze zobaczycie, kto tam przyszedł.
Dziękuję bardzo i bardzo proszę o wsparcie wśród wszystkich strażaków.
W pierwszej turze głosowałem na Mentzena i w następnej chciałbym na pana.
Okej. Ale czekajcie, a to nie jest zagwarantowane, jeszcze muszę na pytanie odpowiedzieć.
I e, tak, chciałbym najpierw zadać pytanie.
Proszę.
E, jak pan zamierza przekonać więcej młodych wyborców, aby na pana głosowali?
Po
Brawo, brawo, tak było. To nie jest wcale ustawione jeszcze te piękne pytanie, zamiast tu, żeby jeszcze go przekonał. Panie Rafale, niech mi pan powie, jak pan zamierza przekonać tych młodych wyborców, żeby głosowali na pana.
pierwsze cię zapraszam na kampus Polska Przyszłości.
Mógł powiedzieć wszystko, a chyba wybrał najgorszą odpowiedź, bo wiemy, jak wygląda Kampus Polska i że to jest skierowane do partyjniaków, do tych osób z młodzieżówek, co są zaślepieni blaskiem i chwałą Platformy Obywatelskiej, a nie normalnych chłopaków i normalnych dziewczyn.
Trzaskowski słyszy pochwały,
Jestem głosem osób, które głosowały już też wcześniej w parlamentarnych wyborach na Platformę.
ale równie często słyszy pretensje.
Marzymy o jawnym rozliczeniu PiSu za jego afery.
Trzaskowski takie pytania słyszy nie po raz pierwszy. Tym rozgoryczonym obiecuje, że rozliczenia będą.
Spokojnie będą, będą. Najpierw musicie wybrać mnie na prezydenta, jeszcze trochę to przedłużymy, żeby pojechać na tym picu jeszcze w dwudziestym siódmym roku, no bo chyba nie chcecie mi powiedzieć, żeby coś takiego wykorzystać tylko w jednych, czy teraz w dwóch wyborach. Spokojnie przyciągniemy to do dwudziestego siódmego, w dwudziestym siódmym już kogoś rozliczymy, żeby pokazać, że no teraz już zaczęliśmy, dajcie nam jeszcze te cztery lata i wszystkich rozliczymy. Obiecuję.
Chcę, żeby to jasno wybrzmiało, dlatego że ten proces jest zbyt wolny, dlatego że no, to musi być jasne, że tu nie chodzi o żadną zemstę, tylko o rozliczenie mhm. tych, którzy kradli. Ale tu jest konieczne przyspieszenie.
Zwolennicy Trzaskowskiego dopingują się nawzajem, by pójść głosować, nie zostawać w domu, bo każdy głos się liczy i sypią przykładami.
Od piętnastu lat pierwszy raz pan wygrał w mojej, w moim miasteczku wybory. Miał pan pięćset dziewięćdziesiąt trzy głosy, Pan Nawrocki miał pięćset sześćdziesiąt cztery. trzydzieści trzy, jakby nie było. Wygrane?
Wygrane.
Wygrane.
Kaliska formuła tak się spodobała, że w Pabianicach zamiast klasycznego wiecu znów była rozmowa ze sceny.
Jak po prostu złączyć nas, Polaków, żebyśmy nie pałali do siebie po prostu nienawiścią, która aktualnie wydaje mi się, że jest już na takim poziomie, że zaraz to po prostu eksploduje.
Ja właśnie idę po to do Pałacu Prezydenckiego, żeby te nastroje uspokajać.
O łódzkie głosy Trzaskowski będzie walczył do późnego wieczora.
Jeśli w Polsce byłyby województwa wahające się, tak jak w Stanach swing states, to łódzkie byłoby na pewno na podium. To kluczowy region. Jeśli ktoś wygra tutaj, to najprawdopodobniej wygra też wybory prezydenckie. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty Zduńska Wola.
Tak jak mówiłem, teraz to Rafał jest głównym tematem, więc przejdźmy do obietnic Rafała Trzaskowskiego na te wybory prezydenckie.
Dobry wieczór!
Na ostatniej prostej kampanii kandydat K O składa konkretne zobowiązanie.
Pierwsza decyzja, która dla mnie jest niesłychanie ważna, to jest kwestia kwoty wolnej od podatku. sześćdziesiąt tysięcy.
Brawo, Boże, w końcu! Przecież to jest wspaniałe! Przecież jaki to jest geniusz polityczny, żeby na coś takiego wpaść. Przecież nigdy o czymś takim nie słyszałem. Podniesienie w końcu Polacy nie będą płacić tyle w podatkach. No, tylko Platforma obiecała to w dwudziestym trzecim roku i niech mi ktoś powie, czemu przez te ostatnie półtora roku tego nie zrobili, bo nie mieli własnego prezydenta. Na pewno Andrzej Duda by to wszystko zawetował. I teraz tak, wybierzemy Rafała Trzaskowskiego, on mówi, że do sierpnia. Do sierpnia kwota wolna od podatku będzie. Dlatego tak jak mówię, dobrych pomysłów się od razu nie wykorzystuje, można polecić na nich kilka kampanii.
Będę rozmawiał z rządem, żeby to się stało natychmiast, a jak nie, to jeszcze w sierpniu złożę swoją własną propozycję.
W założeniu za pierwsze sześćdziesiąt tysięcy zarobionych w danym roku nie płaci się żadnego podatku. Jak wyliczają eksperci, zarabiający około pięciu do sześciu tysięcy złotych brutto podatku nie zapłacą wcale.
Jak wyliczają eksperci, jakby nie można było tego policzyć. Jeżeli wasza kwota brutto odjąć ubezpieczenie emerytalne, rentowe, chorobowe, zdrowotne wynosi mniej niż pięć tysięcy do pięciu tysięcy, no to po zwiększeniu kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy nie zapłacicie P I T u. Ale żeby aż nazywać to ekspertami, ludzie, którzy mają kalkulator. A najprościej to ująć, tylko już to wtedy nie brzmi tak fajnie, no bo zwiększenie kwoty wolnej od podatku z trzydziestu do sześćdziesięciu tysięcy brzmi konkretnie, to po prostu jak będziecie zarabiać te więcej niż sześćdziesiąt tysięcy rocznie, to w skali roku zapłacicie po prostu trzy tysiące sześćset złotych podatku P I T mniej. I trochę to brzmi, jakbym umniejszał temu, nie, to jest bardzo ważna zmiana, która powinna już być wiele lat temu.
Tylko składki. Zarabiający więcej też zyskają od stu do trzystu złotych więcej w kieszeni miesięcznie.
To jest Tego typu rozwiązanie, na którym skorzystają wszystkie Polki i Polacy. Dlatego tak bardzo mi na nim zależy.
To ciągle niezrealizowana obietnica wyborcza Koalicji Obywatelskiej. Jej koszt przekracza pięćdziesiąt pięć miliardów złotych. Rząd wstrzymuje się ze zmianami, tłumacząc się gigantycznymi wydatkami na zbrojenia.
Dobrze, to jest podwójna manipulacja, żeby sobie kryć dupkę tym, że zwiększamy e, wydatki na zbrojenie, żebyś ty, Polaku, wyborco, czuł się bezpieczniej. To teraz zagadka dla was. Jeżeli będziecie mieli te trzysta złotych e, miesięcznie więcej, to co z nimi zrobicie? Czy schowacie je głęboko do skarpety, czy jeżeli będziecie mieli więcej tych pieniędzy, to i tak te pieniądze wydacie w sklepie, a te pieniądze przez podatki i tak wrócą do budżetu, bo wydaje mi się, że raczej te pieniądze i tak wrócą.
Nie możemy przekroczyć pewnej granicy, bo stracimy środki europejskie.
Obietnica jest ciągle aktualna. Zostanie zrealizowana do końca kadencji, słyszeliśmy ostatnio.
Myślę, że świeżo wybrany prezydent z ponad dziesięcioma milionami głosów, bo jestem przekonany, że tyle dostanie, e, będzie miał decydujące argumenty.
Przyspieszenie tego projektu to ukłon także w stronę Konfederacji, która w Sejmie złożyła własny, bliźniaczy projekt.
Który Koalicja Obywatelska chciała odrzucić w pierwszym czytaniu, ale wpadli na genialny pomysł, że ten projekt wyś- wyślemy do Komisji Finansów i tak od pół roku tam siedzi, nic nie jest z nim robione.
W pierwszej turze głosowałem na Mentzena i w następnej chciałbym na pana.
Okej. Ale
Głosowałem na Mentzena i, i takie jest moje stanowisko.
Wyborcy Mentzena pojawili się na spotkaniu z Trzaskowskim w Kaliszu, gdzie obywatele mogli zadawać mu pytania. Zachęciła ich rozmowa Mentzen-Trzaskowski
Nie, oni tego nie zrobili, prawda?
i późniejsze wyjście na piwo.
to pokazało, że pewna normalność jest możliwa.
Kandydat K O umie rozmawiać, słyszymy, a prezydent musi to umieć.
Żeby był po prostu kompetentny, a po drugie, żeby słuchał ludzi.
Jeszcze tego chłopaka weźmy na pięć wywiadów, na pewno pojawi się na kampusie Polska, być może będzie wypowiadał się na jakimś wiecu Rafała Trzaskowskiego, jak już wygra wybory. No i być może jeszcze damy mu jakieś dobre miejsce na liście wyborczej, bo dzięki niemu wygramy wybory. Kolejne X D Mości o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.